Top siedem samochodów do stu tysięcy złotych od grupy Germaz. W ofercie samochodów do stu tysięcy złotych od marki Ford posiadamy model Puma w wersji Titanium. Jest to litrowy silnik z miękką hybrydą, który generuje nam sto dwadzieścia pięć koni mechanicznych oraz posiada manualną sześciobiegową skrzynię biegów.
Z oferty Hyundai'a mamy do dyspozycji Bayona w silniku jeden dwa siedemdziesiąt dziewięć koni, ewentualnie silnik litrowy z manualną bądź automatyczną skrzynią biegów o mocy stu koni w różnych wersjach wyposażenia. Hyundai i dwadzieścia z identyczną gamą jak w Bayonie, dostępna w różnych wersjach wyposażenia. Hyundai i dziesięć również w silniku jeden dwa siedemdziesiąt dziewięć koni ze skrzynią manualną bądź automatyczną lub litrowa jednostka o mocy dziewięćdziesięciu koni. Oraz Hyundai i trzydzieści w silniku jeden pięć o mocy dziewięćdziesięciu sześciu koni.
W cenie do stu tysięcy złotych w K G M możecie nabyć model Tivoli dostępny z silnikiem jeden pięć turbo o mocy stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych. Dostępny ze skrzynią manualną lub automatyczną, z napędem na jedną oś lub na cztery koła. Dostępne są różne wersje wyposażeniowe.
Suzuki do stu tysięcy możesz nabyć Swifta, samochód, który jest napędzany silnikiem jeden dwa o mocy osiemdziesięciu trzech koni. Do wyboru skrzynia manualna bądź automatyczna. Dla każdego znajdziemy odpowiednią wersję wyposażenia.